Czołem, Przemo, kurczę, dzięki, że zgodziłeś się w ogóle wpaść na mój kanał Vege Constructor.
Siemaneczko. Czysta przyjemność.
To jest tak na spontanie, bo Przemek jest w naszym mieście. Ja będąc na twoim występie, powiem ci szczerze, bardzo się zainspirowałem. Też ja mam występ za kilka dni, ale pojawiło mi się kilka takich pytań, że mówię, muszę cię dorwać i po prostu tobie je zadać.
A poczekaj, a twoje wystąpienie będzie dotyczyło Indii. Dobrze kojarzę.
Tak, będzie dotyczyło Indii, ale to, co mówiłeś, tak bardzo mnie zaintrygowało.
Okej. Aha.
Czy ty wierzysz w przeznaczenie? Bo ten mój kanał jest taki oddolny i czasami pokazujemy właśnie takie rzeczy ludziom, o których ty mówiłeś. Ty powiedziałeś, że dostałeś się do telewizji znikąd. Wiesz, wielu ludzi o to zabiega i wiele osób chce się dostać do telewizji, chce być na świeczniku, a ty mówiłeś, że po prostu tam się dostałeś.
No tak. No to tak, nigdy o to jakby nie zabiegałem, to się wydarzyło. Myślę, że ten fakt powoduje, że... Bo ja poznałem masę ludzi w telewizji i ci ludzie naprawdę bardzo ciężko pracują, żeby piąć się w górę, żeby osiągnąć sukces, żeby zrobić karierę. I ja jestem pełen szacunku dla tych ludzi, nie?
Mhm.
Natomiast jest to też taka sytuacja, w której dla nich jest to no coś bardzo ważnego w życiu. Mi się to jakoś wydarzyło. Myślę, że to jest też powód, dla którego ja miałem też dosyć być może jakąś łatwość w tym, żeby tą moją pracę telewizyjną zawiesić, prawda? Żeby zrobić sobie przerwę, żeby zająć się innymi rzeczami, więc to jest tak.
Mhm.
Nie wiem, czy... Ja mam kłopot z wplątywaniem w to wszystko przeznaczenia, nie? Bo to jest coś takiego, że w moim życiu wydarzyło się wiele rzeczy tak niesamowitych, spektakularnych, że czasem mam takie wrażenie, że jeżeli dostatecznie szybko odwrócę się za siebie, to zobaczę gościa, który tym wszystkim steruje.
No.
To jest bardzo dziwna narracja jak dla mnie. Mam z tym kłopot z tego powodu, że jestem racjonalistą. I mimo tych wszystkich rzeczy, które przeżyłem, ten racjonalizm...
Mhm.
W doktrynie chrześcijańskiej wiara jest darem. I ja się absolutnie z tym zgadzam. To znaczy albo masz to, albo nie masz. Więc ja jestem wiary pozbawiony, ale ta moja racjonalność jest bardzo nadszarpnięta. Przez te wszystkie sytuacje, które mnie właśnie spotkały w życiu. No.
Kiedy ty mówiłeś na scenie, to ja czułem, że ty masz bardzo dużą wiarę. Dla mnie to był odjazd. I nagle ty mówisz, ja nie wierzę w duchy, może tak nie do końca, jestem agnostykiem trochę i tak dalej.
Mhm.
Ja sobie mówię, co ten gość mówi? On doświadczył czegoś, czego wiele, wielu ludzi nie doświadczyło nigdy w życiu.
Tak, oczywiście, bo chodzi właśnie o to, że doświadczyłem wielu rzeczy, których ja nie rozumiem. Ja ich po prostu nie rozumiem. Wiara jest jednym z wytłumaczeń po prostu tego, co się wydarzyło. Opowiadałem dzisiaj o sytuacji, która miała miejsce na Syberii w Buriacji, prawda? Kiedy stało się ze mną podczas rytuału coś dziwnego, kiedy zacząłem podczas rytuału płakać i tak dalej.
Mhm.
I teraz tak, są dwie interpretacje. Jedna interpretacja jest buriacka, Która mówi, że to jest oczywisty skutek manifestacji duchów, a druga interpretacja to interpretacja polskich psychologów, którzy mówią, to jest rzecz oczywista. Jest to klasyczny przykład załamania nerwowego, prawda? I teraz mamy dwie interpretacje. Możemy sięgnąć, która nam bardziej pasuje, a możemy wymyślić też jeszcze inne, prawda? Myślę, że 10 lat temu absolutnie uznałbym, że miało miejsce załamanie nerwowe. Dzisiaj, po tych latach, podczas których spotkałem fascynujących ludzi, brałem udział w niewyjaśnionych sytuacjach, w rytuałach, nie jestem już tak hop do przodu, jak to się mówi kolokwialnie, żeby mówić, że jestem w stanie to wszystko racjonalnie rozpatrzyć, prawda?
Mhm.
Ale z drugiej strony jestem tym racjonalistą, w związku z tym, no i bo mam kłopot z wiarą, prawda?
Mhm. Tak, bo zgodzisz się, bo mówiłeś też o tym, że my jesteśmy jacyś na tej szerokości geograficznej. Zgodzisz się z tym, że religia nas wkomponowała w pewien kanon myślenia i...
Tak, oczywiście religia oraz kultura, która powstała na tej bazie, no bo nasza kultura powstała na fundamencie chrześcijańskim. To, że ja nie jestem katolikiem, to wcale nie znaczy, że mam być tak oderwany od rzeczywistości, żeby to kwestionować.
Mhm.
To jest oczywiste, że nasza kultura wyrosła z fundamentu chrześcijańskiego, prawda? Ale faktem jest, że ona rzutuje też na nasze postrzeganie. Dlatego uważam, że najważniejsze jest podróżować, bo dzięki temu spotykamy ludzi, znajdujemy się w miejscach, które są inne i spotykamy ludzi, którzy inaczej myślą o świecie. To jest bardzo kształcące. Nawet nie chodzi o to, żebyśmy poznali tych ludzi, bardziej żebyśmy w ich oczach przejrzeli się sami siebie i zobaczyli, że kurczę, świat nie jest taki oczywisty, jak nam się wydaje z perspektywy Polski, z perspektywy naszej kultury, z perspektywy naszej wiary.
Tak.
No.
Czyli, bo ty byłeś w wielu miejscach i czy te podróże dopiero cię otworzyły, czy byłeś już otwarty, kiedy rozpocząłeś tą swoją przygodę?
Myślę, że tak. Myślę, że byłem jakoś otwarty, ale byłem też, no to co ja dzisiaj powiedziałem, że był taki moment, zanim zacząłem podróżować, zanim zacząłem spotykać tych ludzi, zanim zacząłem brać w nich udział w różnych dziwnych spektaklach, rytuałach i tak dalej, to ja naprawdę byłem przekonany, że ja coś wiem.
Mhm.
To było bardzo aroganckie, ale my to mamy. I to nie jest tak, że my Polacy to mamy, my Europejczycy tak mamy.
Mhm.
Nie, ludzie tak mają. Ludzie starają się stworzyć strefę komfortu, która jest taką przestrzenią, w której wydaje nam się, że mamy ją obeznaną, prawda? I na tej podstawie zaczyna nam się wydawać, zaczyna nam się roić, że to, co my wiemy o świecie, to jest prawda o całym świecie, a to jest prawda tylko o wycinku, o drobnym wycinku.
Czy ty, Przemek Kossakowski, byś teraz powiedział, że wyjście ze strefy komfortu jest dobre dla rozwoju? Jak to...
Fundamentalne. To znaczy, bo w obiegowej opinii strefa komfortu to jest strefa, w której my czujemy się dobrze, w której czujemy się komfortowo. To nie jest prawda. Strefa komfortu to jest przestrzeń, którą my znamy. I nawet wiem to, sięgam do moich doświadczeń, do moich wspomnień, kiedy byłem bezrobotnym. Ja wtedy wydawało mi się, że nie mam nic, ale bałem się podejmowania jakiegokolwiek ryzyka, ponieważ bałem się, że Że to nic to jest jedyna rzecz, którą mam i że to nic też mogę utracić, czyli pod tym dnem, które wydaje mi się, że na którym jestem, jest jeszcze większe dno, jest jeszcze większy mrok. I to jest strefa komfortu. Strefa komfortu to jest nawet to nic, które mamy, ale to jest nasze.
Mhm.
My to mamy, my to mamy obeznane i tak dalej. I mam wrażenie, że im człowiek ma mniej, tym ma mniej też skłonności do ryzyka, bo wyjście z strefy z komfortu na każdym poziomie jest związane z ryzykiem, bo rzeczywiście możemy utracić to, co mamy, ale jest też wielki zysk i ten zysk jest niespomnienie większy, mianowicie możemy się dowiedzieć czegoś więcej, możemy uzyskać, możemy zdobyć coś więcej.
Czy wyobrażałeś sobie te x lat temu siebie, że będziesz w takim punkcie? Czy to było w twojej strefie, czy to było w twojej strefie, wiesz, nawet widzenia tego punktu, powiedz mi.
<laughs> Nie, nie, ja się bawię czasem tym, myślę o tym, że gdyby mi naprawdę 15, 12, 11, który mamy rok?
23. <laughs> Końcówkę.
23, dobra. Gdyby 11 lat temu ktoś mi powiedział, co się wydarzy w moim życiu przez kolejne 11 lat, uznałbym, że to jest jakiś niezrozumiały żart. Ja bym nawet nie mówił, że to jest idiotyczne i tak dalej. Uznałbym, że ktoś ze mnie żartuje, tylko że ja nie rozumiem, co w tym wszystkim jest zabawnego. Absolutnie bym w to nie uwierzył. To byłby dla mnie jakiś sen wariata.
Gdyby przyszedł do ciebie teraz ktoś, kto jest w punkcie zero, kto jest w bardzo trudnej sytuacji życiowej i podszedłby do ciebie jako do autorytetu, do guru, wiesz, jak jest w Indiach, i by powiedział: Przemek, daj mi jakiś po prostu drogowskaz. Co ja mam zrobić?
Miałbym straszny z tym problem.
Gdybyś miał powiedzieć mu.
Bo to jest wielka też odpowiedzialność, bo nie mogę powiedzieć zostaw to, co masz i idź dalej, wyłam się z tego, podejmij ryzyko, bo naprawdę ryzyko polega na tym, że możemy coś zyskać, a możemy coś stracić, więc to byłoby dla mnie, to jest bardzo niekomfortowe i to jest aroganckie, żeby coś takiego mówić.
Mhm.
Natomiast ja mogę powiedzieć, że ja któregoś dnia postanowiłem zaryzykować i wygrałem i udało mi się, ale miałem też bardzo dużo, po pierwsze szczęścia, a po drugie absolutnie najważniejsza rzecz. Absolutnie nigdy nie powiedziałem, że to, co mam, jest moją zasługą. Ja oprócz szczęścia miałem, w tym szczęściu, największe szczęście było tym, że trafiłem na życzliwych ludzi, którzy mi pomogli. Bo bez nich to nie byłoby szans. To nigdy bym nie miał tyle siły, tyle wizjonerskiej energii, żeby iść tą drogą, którą poszedłem. Naprawdę ludzie dookoła nas, życzliwi ludzie, szukajmy takich ludzi, bo oni nam mogą pomóc. Nawet dobrym słowem, nawet dobrą energią. To jest to.
Czyli uważasz, że każdy ma swoją drogę, którą musi przejść.
Tak, absolutnie, absolutnie, tak, to jest prawda.
Ja tak to rozumiem w tym momencie.
Każdy ma swoją drogę i ja mówię to o życzliwych ludziach, mówię tutaj o szczęściu, ale tak naprawdę wszystko zaczyna się od aktu woli. Że zawsze zaczyna się od tego, że któregoś dnia mówię, nie zgadzam się z tym, kim jestem, albo nie zgadzam się z tym, gdzie jestem. To jest chyba ważniejsze. Chcę ruszyć dalej, chcę odkryć coś nowego. I No tak, bo powinniśmy się być w zgodzie ze sobą, ale nie powinniśmy być w zgodzie z miejscem, bo jeżeli zatrzymujemy się w jednym miejscu, to automatycznie się cofamy. Musimy po prostu szukać, musimy być podróżnikami. Można być podróżnikiem nie podróżując, uwierzcie mi, można być podróżnikiem po prostu decydując się na zmianę w swoim życiu.
Mhm. To wrócę do tego pierwszego pytania tutaj, które dopiero teraz, kiedy ja też złapałem z tobą oddech, to jak jest z tym przeznaczeniem? Bo teraz jak tak wszystko powiedziałeś, to jest takie łączenie kropek, że mi się zaczęło układać.
No nie. Tak, tak.
Poczułeś to, że to musiało się wydarzyć, kurde.
Rozumiem, ale ja... No, czy musiało?
Czy ty wysyłałeś, kurczę, CV-ki do TVN-u?
Nie, nigdy nie napisałem.
<laughs>
Napisałem w życiu jedną CV-kę i to było rok temu. Napisałem do dowództwa polskiego kontyngentu w Kosowie, że jeżeli będę mógł wjechać do bazy, to zrobię prelekcję dla żołnierzy. To była pierwsza i jedyna CV-ka w życiu, jaką zrobiłem.
No.
Nie pisałem. Mam kłopot. To, co mówiłem o wierze, mam kłopot o wierze albo o braku wiary. Mam kłopot z traktowaniem siebie, swojego życia w kategoriach przeznaczenia, no bo to mi się kłóci ze samym mną, prawda? Natomiast ja nie wykluczam tego, że coś musi być gdzieś, czy coś nie musi, że coś może być gdzieś zapisane.
Czy wierzysz w to, że pewne rzeczy przychodzą przez serce, że one są poza umysłem, który filtruje, poza tym filtrem, że zaczynamy czuć.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Że...
To jest to, co powiedziałeś o tym gościu na początku, że on zapytał ciebie, dlaczego ty nie czujesz, że ten samochód jest zepsuty?
No, to jest coś takiego, że ja jestem wielkim fanem umysłu, intelektu, to są bardzo przydatne narzędzia, natomiast mam wrażenie, że czasem się tak bardzo mocno okopujemy w tym i tak za wszelką cenę staramy się to wszystko zrozumieć przy pomocy tabelek, różnego rodzaju wykresów, że to nam zasłania też rzecz, która tkwi gdzieś w nas. I niekoniecznie ona musi być odległa od nauki, bo ja mówię o tych wszystkich sytuacjach, które składają się na nas jako na istoty, które podległy pewnego rodzaju ewolucji. 10 tysięcy lat cywilizacji, dłużej, szamanizm, który ma 15 tysięcy lat, to wszystko gdzieś w nas jest cały czas, na poziomie komórkowym, DNA, nie wiem, nie znam się na tym, ale uważam, że to nie są wszystko rzeczy, które tylko i wyłącznie są związane z narzędziami badawczymi, którymi my w tej chwili dysponujemy, więc to, co my nazywamy w tej chwili duchowość, być może kiedyś w przyszłości stanie się elementem naukowo zbadanym, natomiast w tej chwili nie jest.
Mhm.
I myślę, że odtrącenie tego tylko dlatego, że nie jesteśmy w stanie tego wyjaśnić, jest po prostu krzywdą, którą czynimy sami sobie.
Mhm. Bardzo ci dziękuję, że zechciałeś chociaż, wiesz, chwilę tutaj z nami porozmawiać, że Artur trzyma telefon i gadamy do telefonu, także <laughs> pozdrawiamy wszystkich jeszcze raz.
Dziękuję, panie Arturze. Nie, Arturze, my już przeszli na ty. Dobrze.
Dzięki, Przemo, że wpadłeś na kamerę.
Trzymaj się. Dziękuję.
Dzięki.
Super.